Hej, dzięki, że zgodziłeś się mi pomóc w playtestowaniu tego decku, co mam kupić.
No spoko, nie ma problemu, bo ty teraz modernowego Gift Storma zrobiłeś, tak?
No, ta, spodobał mi się, więc zobaczę, jak się gra.
No ujdzie, a tak z ciekawości, ty wiesz, jak z tym kręcić?
Nie, jeszcze nic nie testowałem, wydrukowałem tylko proxy. Ale wiesz, no myślę, że da radę się tego nauczyć z biegu.
No nie wiem, nigdy nie grałeś combo deckami, zawsze tylko agro nawalałeś.
Eee, tam nie może być takie trudne. Dobra, dawaj, gramy. Zagram Island i...
Ech. Mhm. Mhm.
Tyle graj.
Okej, widzę właśnie, jak ogarniasz ten deck.
Nie, da radę na spokojnie. Okej, chyba mogę wygrać. Nie jestem pewien, ale zobaczę. E, Za jeden many zagram Pyretic Ritual. Storm, dostanę trzy many. Teraz zagram za te trzy many Desperate Ritual, pokazując Desperate Ritual. Storm wejdzie, dostanę sześć ma... E, w sumie poczekaj, cofnę. E, nie Desperate Ritual, zagram najpierw Manamorfozę za jeden many, dostaję mi tutaj dwa jeszcze w takim razie. E, dodam niebieską, niebieską, więc wezmę sobie drugą kosteczkę. Dobra, teraz za jeden Serum Visions, dobiorę Storm e, i zobaczę na dwie, obie do grobu.
To daję na spód albo na topa, a nie na topa albo do graveyarda.
A, racja, racja, okej, to dam na, to dam te dwie na spód i... A nie, czekaj, yy, chyba, chyba zapomniałem policzyć sobie Storm za poprzedni spell, to dodam go sobie do Storm Countu, dobra? Dobra, to teraz zagram e, zatrzymany Past in Flames, Storm i zobaczę, co tu mam w grobie. E, e, zagram Discover the Impossible. E, to pójdzie do grobu bez flashbacku. E, spadaj stąd. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, o, dobra, jest. E, Wish. E, zagram Wish. To będzie do dziewiętnastu Storm. Wezmę... Gdzie to jest? Gdzie to jest? Grapeshot. I za dwa, jeden many Grapeshot i jest dwadzieścia i wygrałem!
Mhm, mhm, no, e, super, super. W sumie jesteś głodny?
No, troszkę. A czemu pytasz?
A nie, bo kiedyś się umówiłeś, to zrobiłem nam e, sushi. E, jest ogórek, łosoś, sezam. Nie miałeś tykwy, więc poszedłem jeszcze do Żabki kupić trochę, ale nie było jej, to podjechałem rowerem do Biedronki, dwadzieścia kilometrów stąd, żeby to kupić. E, co prawda po drodze potrącił mnie samochód i posiedziałem trochę na sorze, żeby mieli pewność, że nic e, mi nie jest. Przy okazji zahaczałem o policję, żeby dać im rejestrację tego typa, ale widzę, że zdążyłem na czas.
Aha. Wiesz co? Graj następną burdę może, co?